Po miesiącu witam się z Wami tym razem z Florydy. Potrzebowałam takiej chwili <laughs> przerwy w nagrywaniu. Widzicie, to się dzieje, kiedy nie nagrywam do Was od ponad miesiąca. Później mam problem z tym, żeby powiedzieć jedno normalne zdanie. Dobra, chyba powinnam zrobić jeszcze jeden wstęp, ale z takim tłem, które w tym momencie jest rozmazane i niczego nie widzicie. <laughs> Jak oglądacie jakieś filmy, to pewnie widzicie tę kulę, która jest w każdym intro, która jest pokazywana na wstępie właśnie każdego z takich bardzo, bardzo znanych filmów w większości. <laughs> To jest właśnie to. Ja przez długi czas myślałam, że Universal Studios znajduje się tylko w Los Angeles. Natomiast okazuje się, że jest też drugie Universal Studios właśnie na Florydzie. Jeżeli spróbujecie posłuchać tego, co leci w tle, to usłyszycie, że pewnie w wielu częściach tego wideo będzie pojawiać się jakaś muzyka filmowa. I już słyszałam, jak grali tutaj muzykę z Back to the Future, czyli z Powrotu do przyszłości. To mi pozwoliło poczuć się tak, jakbym była na szczycie świata. Natomiast teraz, jeżeli, mam nadzieję, że to słychać, teraz usłyszycie, że grają tutaj muzykę z Ojca Chrzestnego, więc cały czas coś tam będzie się pojawiać. Mam nadzieję tylko, że YouTube gdzieś tam nie da mi copyright strike'a, tak się to nazywa. Po prostu nie zablokują mi filmu przez to, że będę używała, że gdzieś w tle będzie leciała po prostu muzyka z takich największych hitów kinowych. Boże, ja naprawdę dzisiaj nie mogę się wysłowić. Jest wrzesień, więc tutaj już sprzedają pumpkin spice latte, czyli tą latte z dynią. <laughs> Nie wiem, po polsku brzmi to bardzo, bardzo, bardzo źle.
I wszystko teraz jest przystrojone na taki, Boże, z takim nastrojem halloweenowym, bo zbliża się Halloween, jest już wrzesień, także zobaczycie tutaj pełno atrakcji właśnie na Halloween. I teraz, jeżeli widzicie, piszę... <laughs> Ciężko jest to pokazać w ten sposób. Dobra, tu nad moją głową, widzicie? Fisherman's Wharf, czyli jesteśmy w tym momencie w San Francisco. Będąc w Orlando, jesteśmy w San Francisco.
Take me out to California. Take me out to California. I feel the day is coming to an end, and my eyes are drawn to southern skies. And all the while I was trying.
Jezu, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Dla tych, którzy nie znają, chociaż mam nadzieję, że takich osób nie ma, które nie znają tego filmu, to jest samochód z Powrotu do przyszłości, a to jest lokomotywa, to jest pociąg z trzeciej części tego filmu. Wow, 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 wow. O kurczę, ale zajebioza.
Crazy drunk driver.
Teraz, drodzy Państwo, jesteśmy w Central Parku. Powiedzmy, że to jest Central Park. <laughs> Co jeszcze co do Powrotu do przyszłości, to pamiętam moją pierwszą wyprawę do Los Angeles i to było w roku 2015. I pomimo tego, że byliśmy w Los Angeles tylko kilka dni, to właśnie zobaczenie tego domu z filmu Powrót do przyszłości było takim głównym, może nie głównym celem, ale takim jednym z ważnych celów mojej wycieczki w tamtym czasie, więc udało mi się zobaczyć ten dom. Teraz udało mi się zobaczyć tę słynną, jak się to nazywa? <laughs> Ten słynny wehikuł czasu. Tylko muszę sobie wygooglować, czy to jest prawdziwe, czy to jest po prostu makieta stworzona na potrzeby tego Universal Studios, ale szczerze, jeżeli to jest prawdziwe, to chyba spełniłam wszystkie moje marzenia z dzieciństwa.
Make you change.
Ci z Was, którzy byli kiedyś w Los Angeles czy w Hollywood, na pewno mogą potwierdzić, że te oczekiwania i rzeczywistość trochę się różnią, a na pewno <laughs> kiedy jedziecie do Los Angeles, nie oczekujecie tego, nie spodziewacie się tego, że tam będzie brudno i że ta Aleja Sław, którą widzicie też obok mnie, że ta Aleja Sław będzie takim miejscem, które przeplata się z bezdomnością i z takim dużym ubóstwem, które rzeczywiście widać w tamtej części miasta. Natomiast tutaj ja rozumiem, że to jest po prostu, że to jest Universal Studios, że to jest zrobione, że to jest po prostu makieta, że to nie jest prawdziwe, ale po prostu jestem zachwycona tym, jak czysto tutaj jest i mam tutaj na myśli nie tylko Universal Studios jako po prostu taki park, do którego idziecie, ale no, it's not. To jest, nie, dobra, pani mnie tutaj rozproszyła, pani ze Scooby-Doo. Nie mogę się skupić teraz. Właśnie, cała Floryda jest po prostu tak zielonym, tak pięknym miejscem, że ja jestem naprawdę zachwycona. Byłam, nie wiem, w ilu stanach USA byłam, w kilku, kilkunastu, natomiast Floryda jest tak czysta, tak zielona, że ja naprawdę jestem naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona. Jeżeli chodzi o czystość i zieleń tutaj w mieście, chyba tylko Waszyngton, mówię tutaj o stolicy, mógłby się równać z tym, co zobaczycie właśnie na Florydzie.
You're 5? No way you're 5. 2. I felt bad for you. And Grace, who's this holding you? You know this guy? Jay. No dad. Grace, can we get a picture together? And you say cheese.
Say cheese. Not at me, Gracie, at the camera.
Niezależnie od tego, jak dobrze tutaj są, jak dobrze tutaj są postaci i jak dobrzy tutaj są aktorzy, to nikt nie przebije Jerzego Stuhra w roli, może nie w roli osła, to brzmi źle, ale w roli osoby, która dubbingowała osła.
Have a good one, lady. All right, everybody, next up, Natural Religion. Tiny little princess. Hi, Chubby Cheeks. Ooh, big wave.
Ogry są jak cebula.
Śmierdzą, bo się od nich płacze.
Tak. Nie. Nie.
A jak się je zostawi na słońcu, to robią się brązowe i rosną im włoski.
Powiedzieć wam coś bardzo, bardzo, bardzo głupiego. <laughs> Przyszłam tutaj. Jeżeli jesteście ciekawi, to koszt wejściówki to inaczej. Inaczej, zacznijmy w inny sposób. Universal Studios dzieli się na 3 parki. I możecie iść do jednego parku, do dwóch albo do trzech. Volcano Bay jest najmniej popularnym parkiem, więc jeszcze znajduje się, z tego co słyszałam, w innej części miasta, dlatego po prostu tam nie pojadę, bo nie mam na to czasu. I miałam do wyboru pójść albo do jednego parku, albo do dwóch parków. I z racji tego, że są one obok siebie, to postanowiłam po prostu, że okej, idę do dwóch. Więc koszt wejściówki tutaj to jest $170. Jeżeli chcielibyście jeszcze dostać po prostu taką opcję, że nie musicie czekać w kolejkach na każdą z atrakcji, to płacicie dodatkowe $100. I wyobraźcie sobie teraz, że ja się po prostu boję wesołych miasteczek, dlatego na przykład nie idę do Disneylandu, bo boję się tych wszystkich atrakcji. I tutaj z tego co widzę też jest bardzo, bardzo dużo rollercoasterów, których ja się boję. Więc chodzę sobie po prostu dookoła tutaj w tym parku. Parku, no tak, parku. I boję się wejść do jakiejkolwiek atrakcji przez to, <laughs> żeby nie skończyć na jakimś diabelskim młynie, z którego będę miała ochotę uciec.
Our Energon detectors indicate Decepticons are swarming the city. This is a coordinated strike. We are facing a heavy, sustained attack. They appear to be after the Allspark fragment. General Wartower! General Wartower! Is that you, Stalworth? Yeah, it's me. Your troops abandoned me in the middle of the damn war zone!
A Constructicon combiner that pulverizes anything in its path, sucking up bots like a deranged vacuum cleaner. If you ever get a visual on this one, it is probably already too late for you. Scorponok, a subterranean sneak attack specialist.
Jestem z siebie mega dumna, dałam radę na pierwszym rollercoasterze, ale to też dlatego, że wiecie, jaki był mój plan? Mój plan był taki, że jeżeli zobaczę dzieci poniżej 10 roku życia, które idą, to znaczy, że to nie będzie takie straszne i też mogę iść. Natomiast jeżeli tam nie ma dzieci, to nie idę, bo się boję. Więc zobaczyłam takie, wiecie, maluchy 6-7-letnie, myślę, okej, dobra, skoro one dadzą radę, to ja też dam radę. I w sumie to był bardziej taki park VR niż rzeczywiście roller coaster, ale dałam radę. Jestem z siebie dumna.
While riding, please as picture taking through the nut house is prohibited. Thank you for your cooperation.
Jestem właśnie przy sklepie Coca-Coli. Nigdy nie byłam w czymś takim. Nie wiedziałam w ogóle, że Coca-Cola ma swoje własne sklepy. Także wejdziemy zaraz do środka. Ale chyba jestem już w takim wieku, że boję się rollercoasterów. I <laughs> jeżeli mam wybrać, czy wolę butelkę Coca-Coli, czy butelkę wody, to wolę butelkę wody, więc to już chyba ten wiek, wiecie. Ale mimo wszystko wejdziemy do środka, bo jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. Nigdy w czymś takim nie byłam, także zobaczymy. O kurczę, ale czad. Dobra, może jestem stara, <laughs> ale takie rzeczy wciąż mi się podobają. Czyli wygląda na to, że my najpierw musimy kupić sobie kubek tutaj, tutaj, a później z tym kubkiem idziemy do jednej z tych maszyn i ta maszyna wydaje nam coś do picia. Okej, rozumiem, że mam kubek położyć tutaj. I teraz wybieram, tak? No to powiedzmy, że chcę Coca-Colę. Tak. <laughs> Coca-Cola z wodą. Ups, patrzcie, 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 co tu się dzieje. I to jest na pewno najdroższa Coca-Cola w moim życiu. Zapłaciłam za nią $8,50 za kubek. <laughs> Za kubek Coca-Coli. Ale z tego co wiem, mogę po prostu ten kubek później napełniać tyle razy, ile chcę. Do końca tego dnia.
Jak widzicie, ta część jest bardzo, bardzo, bardzo zatłoczona. Jesteśmy w części Harry'ego Pottera, więc no wiadomo, jest to dość popularny film, dlatego jest tutaj bardzo dużo ludzi. Poza tym, tak jak wspomniałam wcześniej, tutaj znajduje się pociąg, który zawiezie nas do innego parku, więc pewnie to wynika też z tego faktu. Natomiast przyznam wam się do czegoś. Przyznam wam się do czegoś. Jeżeli chodzi o Harry'ego Pottera, obejrzałam tylko pierwszą część, kiedy jeszcze byłam dzieckiem i nie przypadło mi to do gustu, więc trochę czuję się zagubiona w tej części parku, dlatego że po prostu nie jestem w ogóle zaznajomiona z tym filmem. Wiem, że powinnam i pewnie to będzie moja lekcja, moje zadanie domowe do odrobienia po powrocie do Dubaju.
Is for the final episode. Eddie teaches Dora how to learn how to run muy rapido. She doesn't make it.
Wow. Okay.
She's only 6 and her legs can only get her so far. All right. You are attached to Eddie. When you move, he moves, okay? I'm going to turn on the power. You will feel electricity in your body, okay? Okay, have you been tased before? You haven't. It's fun. So your whole body gets tight, and then your teeth taste hot, and then you go to sleep, and then, oh, and you have braces too, so that'll be fun. We'll see sparks. And then when you go to sleep, you'll wake up and your leggings are wet.
Oh my gosh. Oh my gosh.
Okay.
Okay. All right. I just need a quick picture for insurance.
All right, arms by your side, Elizabeth. We're going to do this, Mama. Here we go.
Get back. Arms straight up. Yes, Elizabeth. Yes, queen.
Whoa.
You're doing it. That's how we can control a creature from off camera.
That's cool.
Dobra, parę słów raczej zakończenia, bo zaczęło padać i to tak na maksa. Jeżeli spojrzycie na tło, teraz tak wam pokażę, <laughs> ludzie po prostu uciekają przed deszczem, bo pogoda zrobiła się dość nieciekawa. Więc co to dla mnie oznacza? To oznacza dla mnie tyle, że będę się powoli zbierała do hotelu. I tak naprawdę trochę straciłam połowę swojego hajsu, dlatego że zaczęło padać tak na dobrą sprawę, zaczęło kropić w momencie, kiedy przyszłam tutaj do tej drugiej części, czyli do tego drugiego parku, co oznacza, że nie skorzystałam z ani jednej atrakcji, które ten park oferował. Także mogę cieszyć się jedynie z tego, że udało mi się pójść do Universal Studios. Natomiast ten drugi park zostawię sobie na kolejny raz. I jeszcze jedna kwestia, o której chciałam wam opowiedzieć, to dlatego to, że nie nagrywałam przez miesiąc, przez ponad miesiąc tak naprawdę. I wiecie co? Pierwszą kwestią jest to, o czym mówiłam wam w ostatnim wideo. Mianowicie to, że mamy bardzo, bardzo dużo lotów. Także ten czas, który mam gdzieś tam w Dubaju, raczej przeznaczam na odpoczynek. Teraz jeszcze pojawiło się sporo zmian, chociażby takie, że nie mieszkam ze swoją starą współlokatorką, tylko z kimś nowym. Także sporo, sporo zmian, a sporo zmian również w moim życiu prywatnym i tak to bywa u mnie w życiu, że w momencie, kiedy tego czasu zaczyna mi brakować, bo lotów jest bardzo dużo, plus jeszcze dochodzą do tego takie rzeczy, które dzieją się w moim prywatnym życiu, to gdzieś to nagrywanie schodzi na dalszy plan. I ja uwielbiam nagrywać, nie odbierzcie tego w jakiś zły sposób. Uwielbiam do was gadać. Dzisiaj po prostu cieszę się z tego, że zabrałam aparat, zabrałam selfie sticka i po prostu gadam do was przez pół dnia. I to jest mega fajne, natomiast często po prostu brakuje mi na to czasu. Wiecie, nagrywanie, później obróbka i naprawdę trzeba mieć na to co najmniej 2 dni, żeby, wiecie, jednego dnia nagrać, drugiego dnia wrzucić. Natomiast no, często po prostu ten czas jest mocno, mocno ograniczony i tak jak mówię, że kiedy coś tam się dzieje w moim życiu prywatnym, to też skupiam się na tym. Także jeżeli jesteście ciekawi, to u mnie jest wszystko dobrze, wszystko w jak najlepszym porządku, nawet bardziej <laughs> niż dobrze. Może gdzieś tam szykują się jakieś zmiany, ale to gdzieś tam sobie zostawię w moim serduchu i podzielę się tym z wami, kiedy któryś z tych planów czy pomysłów się urzeczywistni. I co? I w razie, gdybym nie nagrała już czegoś więcej, to żegnam się z wami z tego miejsca, czyli spod mostu, <laughs> pod którym chowam się przed deszczem. Także dziękuję wam bardzo, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Mam nadzieję, że za tydzień. Do zobaczenia. Pa, pa!